Witam serdecznie. Dzisiaj na tapecie kolejna książeczka autora Bernardo Stamateas. Bernardo Stamateasa. Jest to książeczka pod tytułem Ból, który wzmacnia. W ostatniej mojej recenzji książki tego autora Pragnę zmiany mogliście się dowiedzieć o tym, że te książeczki bardzo często są do kupienia w Biedronkach w promocjach za 11,99. Właśnie muszę odkleić tą tutaj nalepeczkę z ceną, żeby Wam przeczytać opis tej książeczki. Chcę się z Wami dzielić tymi książeczkami, które niejako też bardzo pomogły w moim rozwoju i w moim życiu w bardzo trudnych chwilach. Dlatego ta seria i mam nadzieję, że ona Wam się spodoba. Co my tutaj mamy? Ból jest nieodłączną częścią ludzkiego życia. Śmierć bliskiej osoby, rozstanie, choroba, problemy finansowe, samotność. Nie da się wyeliminować bólu. Jednak to od nas zależy, jak przetrwamy trudny czas. Czy wybierasz swoje uczucie i idziesz dalej naprzód, nie dając sobie czasu na refleksję? Czy raczej buntujesz się, maskując ból złością i szukaniem winnych? A może pogrążasz się w cierpieniu tak, że pochłania cię bez reszty? Nie pozwól, by ból cię niszczył, zabierał nadzieję, przejmował nad tobą kontrolę. Pomyśl o nim jako o katalizatorze zmian, który potrzebujesz w życiu. Naucz się czerpać siłę ze straty i wspierać innych, kiedy cię potrzebują. Bernardo Stamateas, światowej sławy psycholog, terapeuta i specjalista od samorozwoju, namawia do zmierzenia się z bólem. Daje proste wskazówki, przedstawia strategie, które pomogą ci zobaczyć w cierpieniu szansę na rozwój i osobistą przemianę. Kiedy kończy się to, co złe, przychodzi to, co dobre, a kiedy kończy się to, co dobre, nadchodzi to, co najlepsze. Taki jest opis tej książeczki z tyłu. Ona nie jest gruba. Bardzo, bardzo fajnie się ją czyta. No mówię, ten autor w ogóle jest... Te książeczki tego autora są naprawdę fajne. To jest taka wiedza w pigułce dla kogoś, kto jeszcze jakoś wcześniej nie przykładał uwagi do książek tego typu, kto nie miał z tym styczności. Będzie to fajny początek, wydaje mi się, na to, żeby zacząć przygodę z takimi książkami. Takie książeczki czyta się partiami, kochani. Nie czytamy całości za jednym zamachem, bo to są książki, które To są, moi drodzy, książeczki, które muszą się w nas ułożyć. Tak bym powiedziała. Ja miałam taki szał ciał z książkami do samorozwoju, że czytałam je po prostu jednym duszkiem, ale tych informacji jest za dużo i stanowczo odradzam Wam taką metodę. Lepiej jest przeczytać sobie 2-3 rozdziały dziennie, pomyśleć nad nimi, niech one się w Was ułożą, niech one w Was dojrzeją. Dajcie też swojemu umysłowi czas na przyswojenie tych informacji i dopiero wtedy można czytać dalej, tak? No tak jak mówię, ta książeczka, ile ona ma tutaj stron? 190, więc, ale ona jest malutka, tak? Moja ręka jest, no jest wielkości mojej ręki, więc to są malutkie książeczki, które łatwo sobie gdzieś zapakować do plecaka, do torebki. Zobaczmy sobie spis treści. Co tutaj możecie znaleźć w tej książce? <clears throat> Ból życia. Mity na temat bólu. Strata ukochanej osoby. Ból psychiczny. Każde nadmierne przywiązanie powoduje ból. Ból chroniczny. Nieszczęścia chodzą parami. Mikrofrustracje. Cierpię z powodu straty partnera. Boli mnie twój ból. Niepotrzebne cierpienie, nieumiejętność radzenia sobie. Iść do przodu pomimo wszystko. Przeżyty ból oznacza nowe priorytety. Ból, który wzmacnia i ból psychiczny. Takie są rozdziały w tej książeczce. I co wy tutaj znajdziecie? Jaki by tutaj rozdział wam pokazać? Ból psychiczny, no niech będzie. Dlaczego ja? Przeczytajmy sobie może fragment. Nie sposób uciec przed bólem. Prędzej czy później doświadcza go każdy człowiek. Czasami ludzie traktują własne cierpienie jako bożka, postrzegając je jako coś, co ich oczyszcza lub uszlachetnia. Inni z kolei uważają, że dzieje się tak z powodu pewnego rodzaju ułomności ich samych lub innych ludzi, lub dlatego, że nie mają wystarczającej wiary w Boga. Jeszcze inni poddają się Jego woli i w pełni jej podporządkowywują. <clears throat> Kiedy przeciwności losu pukają do naszych drzwi, często zadajemy sobie pytanie, dlaczego mnie to spotyka? W obliczu cierpienia zastanawiamy się nad tym wszyscy. Pytanie, dlaczego ja? Jest w takiej sytuacji praktycznie nieuniknione. Trudno nam zaakceptować ból jako nieodłączną część życia. Chcemy za wszelką cenę znaleźć wyjaśnienie problemu. Mimo to dlaczego nie jest najlepszym pytaniem, jakie możemy sobie zadać. Z jakiego powodu? Zobaczymy.
Ponieważ ból jest pytaniem bez odpowiedzi. Nawet jeśli zrozumiemy, że osoba, którą kochamy, zmarła z tego czy innego powodu, nie przestaniemy odczuwać bólu w obliczu naszej straty. Bo dlaczego nigdy nie jest rozwiązaniem problemu. Poszukiwanie odpowiedzi sprawia, że skupiamy się tylko na wczoraj. Tymczasem ból mija, gdy patrzymy na jutro. Dlaczego? Nie pozwala nam rozpoznać problemu i przejść go w najlepszy możliwy sposób. Ideałem jest zmiana dlaczego na po co. Ból, czy to wewnętrzny, czy zewnętrzny, ma charakter somatyczny lub fizjologiczny. Jego podstawową funkcją jest alarmowanie nas i zmuszanie do podjęcia reakcji. Ból jest w istocie błogosławieństwem, ponieważ pozwala nam wykryć, że coś jest nie tak. To wiadomość, jaką wysyła nam nasze ciało. Istnieje choroba zwana analgezją, która uniemożliwia odczuwanie bólu. Chory może wbić sobie gwóźdź w palec i absolutnie niczego nie poczuć. W teorii wydawać by się mogło, że to korzystny stan, w praktyce jednak jest dokładnie odwrotnie. Ból informuje nas o zagrożeniu, o tym, że coś w nas nie działa. Jeśli nie występuje, łatwiej ulec wypadkowi, trudniej też zdiagnozować u siebie jakieś schorzenie. Wszak choroby, które długo nie dają żadnych objawów, są często najgorsze. <clears throat> Ból psychiczny podąża tymi samymi ścieżkami neurologicznymi, co ból fizyczny. W ten sposób skaleczenie palca i porzucenie przez partnera może spowodować ból o jednakowym natężeniu. O ile jest to prawda z fizjologicznego punktu widzenia, o tyle odbiór bólu psychicznego zależny jest od osobowości cierpiącego. No i to jest taki, wiecie, opis tego, jak do tego tematu podejść. Tutaj mamy też, co robić wobec cierpienia. Istnieją tysiące powodów, dla którego ludzie cierpią. Niesprawiedliwość, strata, niespodziewane złe wieści, nadużycia, brak pracy, samotność, problemy zdrowotne, kryzys, lista nie ma końca. Jest w nas taka cząstka, która tęskni za idealnym życiem. To ona sprawia, że buntujemy się przeciwko bólowi i cierpieniu. Niemal zawsze, gdy w naszym życiu pojawia się cierpienie, w człowieku budzą się dwa odczucia. Gniew i pustka po stracie. Zdarzyło się nagle, nie spodziewałem się tego. Tutaj też mamy pewne opisy. Jedyne, co przyniesie burza, to czyste niebo. Też mamy. No może też przeczytamy. Czy wiesz, że kryzys działa oczyszczająco? Tak jak huragan oczyszcza niebo, tak burza zmywa wszystko, co słabe, co nietrwałe, co nie ma mocnych i solidnych podstaw. A kiedy to mija, pojawia się nowe powietrze, które pozwala ci znów odetchnąć pełną piersią. Jedyne, co burza zrobi w twoim życiu, to usunie to, co słabe, w stanie rozkładu, bezużyteczne. Burza oczyści twoje życie ze znajomych, którzy są toksyczni, dwulicowi, nieuczciwi lub zagrażają twojej stabilizacji. Burza nie zakończy twojego życia, ale wymiecie z niego wszystko to, co nie ma korzeni, co nie jest pozytywne i pomocne, abyś mógł dalej rosnąć.
Bardzo mi się ten opis kojarzy z kartą wieży. To taka wstaweczka odnośnie tarota. Także macie tutaj tego typu opisy. Żaden kryzys ani ból nie trwają 100 lat. Patrzę, bo w którejś z tych książek są jeszcze fajne ćwiczenia, ale tu w tej nie ma. Tu w tej nie ma. Także ta książeczka jakby pokaże Wam te wszystkie aspekty po prostu w innym świetle. A spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy, kochani, jest bardzo uzdrawiające, tak? Tak jak tutaj fajnie było to napisane, że ta burza, która przychodzi do naszego życia, i o tym też często mówię, że właśnie dla mnie karta wieży jest, wieży czy śmierci, jest kartą niejako pozytywną w negatywie, no bo coś tracimy, ale pojawia się miejsce na coś nowego. No i jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, że nie wiem, rozstaliśmy się z kimś, tak, i no, powoduje to w nas cierpienie, ale jeżeli spojrzymy na to, że człowiek, z którym się rozstaliśmy, nie dawał nam szczęścia tak naprawdę i że było to toksyczne przywiązanie, to wtedy już ten ból nie jest taki, to już nie jest taka jakość tego bólu, to już nie jest taki rodzaj tego bólu, bo dajemy sobie jakby takie pocieszenie w takiej postaci, że okej, to było doświadczenie, uwolniłem czy uwolniłam się od związku, od relacji, która co prawda dawała mi być może poczucie jakiejś stabilizacji, natomiast czy to faktycznie było stabilizacją, czy ja faktycznie byłam szczęśliwy, szczęśliwa. Czy to doświadczenie, że to doświadczenie może Wam dać też jakby spojrzenie na to, że jest to piękne doświadczenie pod tym kątem, że na przyszłość już możecie się nie wikłać w takie relacje, tylko stworzyć relację, która będzie oparta na szacunku, na miłości, na radości, na wzajemnym wspieraniu się, tak? Także no ja Wam bardzo polecam tą książeczkę, jeżeli temat Was dotyczy, jeżeli macie w swoim życiu teraz no, tego typu właśnie wyzwania, tego typu tutaj trudności, to jest to taki mały przyjaciel w formie papierowej, który no, wyjaśni Wam co, z czym i dlaczego. Także, tak jak mówię, w Biedroneczce bardzo często rzucają te książeczki, można sobie kupić, można sobie z tym przysiąść i Jeśli zrozumiecie właśnie te wszystkie tendencje, sekwencje, tą perspektywę, to będzie Wam po prostu łatwiej w życiu. Będzie Wam łatwiej w życiu przechodzić przez trudne momenty i zamiast właśnie użalać się, to jest taka piątkokielichowa <laughs> energia, że właśnie płaczemy nad rozlanym mlekiem, to stajemy, wiecie, otrzepujemy kolana i zastanawiamy się, co to nam miało pokazać, co to nam miało dać, co to doświadczenie, czym może zaprocentować to doświadczenie w przyszłości, czego możemy uniknąć i czego mamy unikać w przyszłości, tak? Więc to by było na tyle. No nie będę Wam tu więcej gadać. No trzeba tą książeczkę sobie przeczytać, zakupić i tyle. Ja Wam chcę tylko jakby uczknąć rąbka, co w takich książeczkach możecie znaleźć. No nie będę Wam jej czytać w całości. Ale mam nadzieję, że Was zaciekawiłam. Dajcie znać w komentarzach. I co, do usłyszenia, buziaczki. Pa!